Tak. Ojejej, jej tam. Najpierw! to bo zjazd mu tą bluzę? Bo mu bluzę, tak, bo mama mu chciała, no zobaczyć nie? no bo to był to ma problem. Idziemy już, a jak w pierwszym to nie było, idziemy, tak? Co się stało? Co jest? Nie masz kurtki? Ale babcia ci czysto mówię, że bo ta była brudna, babcia to specjalnie wzięła na obrudę. To nie, to zostaniesz tu babcia się systemaczku. Tu masz kurtkę. No i dobrze, to nie. To i co? I co I co? No to. Nie wiem, na świecie. przez to przy ubieraniu, przy tym albo w sesiku. Nie. On się nie daje gumę. Biorę nocnik, idę, chcę. Przyniosę, nie chcę. I tak trzy razy, nie? nie Nie ma. Nie ma gumy.